Cześć wszystkim, moi drodzy! Niedawno na kanale pojawił się test gotowych dań z Żabki. To, co napisaliście, od razu trzeba się do tego odnieść. A mianowicie, a co z daniami wegańskimi od Plant Hunter? Tak często je kupuję, musisz je sprawdzić. No to państwo szanowni. Jestem, żeby to właśnie zrobić. Wegańskie pozycje, czyli produkty pochodzenia kompletnie roślinnego, nie mające nic styczności ze światem zwierzęcym. Dzisiaj wjeżdżają na tapet i zobaczymy sobie, jak to będzie smakowało, ile kosztowało i czy są lepszą alternatywą dla gotowych dań, tych takich powiedzmy normalnych, czy też nie. Jak dzisiaj wypadnie, wszystko będziemy sprawdzali. Zaczynamy. Kozacki, wypośrodkowanie pomiędzy smakiem, pomiędzy tym słonym karmelem. No nieatrakcyjne i bardzo nieprzyjemnie się to je. Moi drodzy, pierwsza pozycja, która wjeżdża. Zaraz zobaczymy sobie, jak będzie smakowała. Ale zapach unoszący się i trafiający do moich wielkich nozdrzy świadczy o tym, że to jest pozycja chyba związana z czosnkiem. Gdzieś tak czuję. Zobaczymy sobie, co to będzie. Dobrze robię?
Daj dziecko drogie!
Synek, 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 synek nie wykształcił w sobie tych zdolności.
Daj dziecko drogie, bo jak ja widzę jak...
Ale dziwna rzecz i y, nawet coś tutaj jest takiego w miarę crunchy, y, chrupiącego, bo czyżby tutaj zostały dodane orzeszki? To są placki ziemniaczane?
Z?
Z sosem śmietanowym.
To nie są placki ziemniaczane.
A co to jest? To jeszcze nie mów. Ale bardzo dziwne! I w ogóle smak do Julia niepodobny, czyli Enrique bardziej Iglesias niż Julio.
Jak smak?
Powiem tak, nie jest źle. W ogóle czuć bardzo tak, że to jest takie mocno naturalne, ale przy tym nie nawiązujące kompletnie do żadnego dania. Jeżeli to ma być nawiązanie, to wyszło mm, fatalnie, a może to i lepiej. Natomiast jest to danie, mm, jak ciężko mi je powiedzieć, neutralne, mało smaku ma w sobie. Mało takiego czegoś wyrazistego.
Jest, są to placki. Z czego?
Z cukinii.
Brawo.
No. Ale czy chciałbym to kupić? To nie wiem. Substancje zagęszczające, trochę ich jest, dziwne. Sos z ziołami, w bazie tłuszczów roślinnych, no wiadome. Regulator kwasowości, emulgator, matosterynian, poliksykselotelenosorbitolu. Ogólnie średnie. Myślałem, że będzie lepsze. Zakładałem, że będzie lepsze. Ile to kosztuje?
Zaraz mogę? Ceny się będą wyświetlały.
No. Ale ja chciał...
Chcesz wiedzieć? No to poczekaj, to muszę iść.
No, chciałem coś... Tak teraz jak było, nie było cię, tak sobie patrzyłem na te dziary. I ostatnio w ogóle wyobraź sobie, że miałem taką sytuację, że podszedł do mnie gość, jakiś tam widz czy coś, w ogóle na pewno to ogląda. I, mów, i coś tam właśnie gadaliśmy o Jacksonie, nie? Wiedział, że bardzo go lubię. I wiesz, co mi zawalił za tekst?
No.
I to nie żartuję sobie, poważnie.
No.
On mówi tak, ty, a ty, ty mi tak bardzo lubisz tego Jacksona. I ja mówię, no lubię, lubię. On mówi, hehe, a Michael Jackson to był jedyny solista, który się rozpadł. I tak mi powiedział.
A to tak nawiązując do...
No, że, że ten. W sensie rozśmieszyło mnie to, bo to fajna gra słów, ale...
Jednocześnie zażenowało.
No, dobra. Moi drodzy, szybka akcja, bo tutaj yy, zaraz mogę wylecieć z tego programu <laughs> bardzo szybko. Próbujemy. To jest wegańskie burrito, tak?
No, no tak, no.
Wegański wrap, latynoski, Guadalajara, ewentualnie Call of Juarez, czyli meksykańskie danie zamknięte w placku pszennym zwanym tortillą.
Latynoski.
I tak bym to nazwał.
Czy coś jeszcze oprócz tego tak rzucać się na twoją...
Mm, na kub, kubeczki smakowe.
No.
Rzuca mi się jeszcze lekko chili, rzuca mi się wszystko.
Pięknie. Jakie to są papryczki?
Padron.
Nie.
<laughs> Papryczki, kurde, no to.
Piri piri.
Papryczki piri piri. Dobrze, <laughs> widzisz.
Skąd ty to wiedziałeś?
Daj spokój, dużo lejsów pieprzałem takich. <laughs> Wracając do to, już mogę.
Tak.
Bo jest to, szanowni państwo, jak to mówią w krajach anglosaskich, not bad. Naprawdę not bad. Smakuje inaczej. Przygotowane to zostało w kuchence mikrofalowej. Gdyby to było przygotowane, bo takiej rzeczy pewnie w pracy nie macie, dlatego tak też to nie zostało przygotowane.
Może być w piekarniku.
I najlepiej na opiekaczu. To wtedy jest bombastyczny. Yy, no to bym troszeczkę więcej dał, bo to naprawdę nawet takie ala niezłe. No nie wiem, zdychę?
siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
To dobre, chociaż ba- porcja bardzo maciupka, prawda? dwieście czterdzieści pięć gramów, no to więc takie dwa na spokojnie.
Czy to jest lepsze niż te placki?
Mhm. No dobrze, <laughs> więc trzecia pozycja przed nami. Zobaczymy sobie tutaj, chociaż już chyba wiem, co to jest. To jest chyba spaghetti bolognese, ale... Po prostu spaghetti Napoli powinno się to nazywać, wtedy nie ma żadnego składnika mięsnego. Tak, spaghetti bolońskie. Mm, jakieś takie niesamowicie sprężyste. Bardzo, normalnie bardzo gumowa konsystencja, co mnie trochę dziwi. Sam farsz, który ma imitować nam mięso mielone, najczęściej wołowe, jest dobrze imitujący, powiem wam szczerze, i raczej na pierwszy rzut oka tych różnic tak mocno nie widać. Trochę mało Taki przyprawiony sos pomidorowy. Gdyby on był bardziej wyrazisty, byłoby to lepsze. Gdyby był choćby bardziej słodki, byłoby to lepsze. A ten jest taki lekko mm, kwaskowy, ale średnio mi odpowiadający. Nie jest to złe. Pachnie też ładnie. No mówię, gdyby jednak coś tutaj bardziej doprawić i stworzyć z tego mm, taką, jakby to dobrze powiedzieć, mm, idealną maź, to byłoby lepiej, ale tutaj mamy, no mówię, chyba że sam bym sobie to trochę posolił i sam bym sobie to trochę dopieprzył, no ale no już przecież pasaty pomidorowej nie dam. Jeszcze trochę. Kurczę, chyba, chyba z kolejnym gryzem powiem wam, że chyba bardziej mi to zaczyna smakować. Jak człowiek potrafi dojrzeć ze smakiem. Im dalej wchodzę w to spaghetti, tak bardziej mi się ono zaczyna podobać. Przede wszystkim zaczyna mi się podobać ten makaron, który jest fajnie, tak jak mówię na samym początku, sprężysty, ale przy tym nie jest rozgotowany i przy tym jest on podawany w formie al dente, do której mój język i moja buzia coraz bardziej się przyzwyczaja, bo byłem wychowywany na raczej rozgotowanym makaronie. W sensie bardziej szliśmy w stronę polskiej kuchni, gdzie jednak ten makaron jest w tę stronę przygotowywany, a nie w stronę takiej lekko twardawej opcji. Natomiast tutaj mamy w tej drugiej i coraz bardziej, mówię, zaczyna mi to leżeć.
To?
Cena będzie za to, no mam nadzieję, że zmieścimy się w kwocie dwunastu złotych i maksymalnie tyle bym za to zapłacił.
jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Więc misio jest stworzony do tego, żeby to zeżreć w całości. Wegański butter chicken.
Nie.
O, no to próbuję.
<laughs> Cało, całość to na myśl.
<laughs>
Nie wyjdziesz ten, dopóki nie zjesz całego. Nie, bo ta lepsze jest na końcu.
Falafel.
Falafel w stylu orientalnym.
Indyjskim. <laughs> Orientalnym.
To zaliczam.
Mm. Mogę zdjąć w takim razie. Wszystko ma bardzo niespójną konsystencję, a przez to, że jest to kompletnie wymieszane i kompletnie wszystko jest tej samej formule. To znaczy i falafel, i ta marchewka, i ten groszek cukrowy. To w ogóle mega ciekawe, że on się tutaj znalazł. Wszystko jest tej samej konsystencji, tej samej struktury, przez co powoduje, że jemy dosłownie masę taką, która by byśmy wrzucili do blendera i w połowie by nam trochę zabrakło prądu, to wtedy byśmy to mogli zjeść. Co tworzy to danie bardzo takie, no nieatrakcyjne i bardzo nieprzyjemnie się to je. Wygląda również nieprzyjemnie, a smakuje no mega średnio. Nie smakuje mi to. Obiektywnie, moi drodzy, nie smakuje mi to i na sto procent tego dania bym nie wziął. To nie znaczy, że wam będzie to jak mi nie smakowało, bo myślę, że gdzieś tam swoich odbiorców by znalazło, aczkolwiek własne falafele, które można przygotować naprawdę w pięć minut, będą wam chrupiące, będą bardziej, nie wiem, takie w stylu, więcej dacie sobie kuminu, a tutaj jest takie co?
No średnie, no co mam dużo pieprzyć, średnie na maksa.
Cena?
Cena no to będzie gdzieś, nie wiem, z dziesięć złotych.
dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to jeszcze cena wysoka.
No będę monotematyczny. Smacznego.
No dziękuję, ale to wynika tylko, że jesteś bardzo kulturalnym człowiekiem. Pachnie znośnie. Pachnie, gdyby, gdybym miał się tylko sugerować zapachem, to powiedziałbym, że jest to dosyć kwaśne, bo tak się zapowiada.
<coughs> Przepraszam.
No. Raczej kwaskowa pozycja. Boże, gorące. No dobra, spróbujmy. Cóż to jest? Pewnie chcą być dosyć, podejrzewam, że kosmopolityczni i są to nie kopytka, a gnocchi z sosem śmietanowym, coś takiego? A, ze szpinakiem. A to szpinaku bardzo mało jest wyczuwalne.
Gnocchi szpinakowe.
Gnocchi szpinakowe, ale cienkie. Cienkie. Naprawdę cienkie. Nie smakuje to jakoś szałowo. To nie będzie stało. Po pierwsze, te gnocchi są gnokami mocno rozwalającymi się. Fajnie, że to jest tak zielone. Sztos wygląda. Naprawdę, daje to nam poczucie tego, że jemy bogactwo zielonych witamin. Ale te gnocchi są takie, no jakby to dobrze powiedzieć, sztuczne. Mocno, mm, mocno nijakie. Ten sos, który tutaj jest, on również nie, nie przywodzi nam na myśl nie wiadomo jakiego super regionu Włoch, tylko raczej taką mm, polską jastarnię, o ile tam jest podawana. Doceniam na maksa, że jest tutaj tyle zielonego, że mamy brokuły, mamy, to w ogóle jest chyba bób. O ile to jest bób, to byłoby super. Groszek gotowany na parze bób! cztery procent. Gotowane gnocchi ze szpinakiem czterdzieści pięć procent. No fajnie, fajnie, że mamy te wszystkie rzeczy. To w ogóle takie a la baby ten bób. Ogólnie fajnie. Doceniam na maksa tą pozycję, ale smakowo coś tu brakuje. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale tym bym się najadł. Myślę, że to ma dużą dawkę kalorii. To jest sto sześć kilokalorii na sto gramów, czyli mamy sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, czterysta dwadzieścia cztery kalorie. Kilokalorie. No to tak. Nawet nieźle. Ale smakowo, no jakby nie wiem, jakby czegoś brakowało.
Okej. Bonusik?
Bonusik.
Jesteś ciekaw?
No. Bonusik na łazarskim rejonie nie jest kolorowy.
Zakładaj okulary.
Okulary mam zobaczyć? Misiowie, co to jest? Batonik a la twarogowy. Nie, na sto procent to jest batonik. Ale twarogowy.
<laughs> Zgłupiał.
No, roślina. Czemu nic nie mówisz, kurna? <laughs> Ja normalnie aż z... Mówię, co jest? Że jak, jak to nie to? No tak trochę nie, nie ta temperatura yy, do, do niego.
No bo tu przyniosłem, położyłem koło gnoki.
<laughs> Kozacki. Wypośrodkowanie pomiędzy smakiem, pomiędzy tym słonym karmelem, pomiędzy słodkością. Fajna ta struktura tego ala twarogu, też z takimi małymi drobinkami. Przekozacki.
No to mamy zwycięzcę, proszę państwa.
No, siemano! <laughs> Nie no, ale to... A on jest z tofu zrobiony! Mmm. Znaczy, dupa, że... Yy, ale bardzo dobry. Naprawdę, bo ale on drogi jest na sto procent. Z piątkę gdzieś kosztuje.
Nie wiem, nie widziałem.
Nie widziałeś, ukradłeś z żabki.
Ukradłem.
Dobrze, no to wiecie, że był w piętnastu, odezwijcie się. I teraz, moi drodzy, czas na podsumowanie. Natomiast w podsumowaniu będą pozycje te tylko, które rekomendowałbym wam do zakupu. Przede wszystkim mamy tortillkę, która wypadła znośnie. Nie była to tortilla nie wiadomo jakiego życia, ale też była dosyć dobra. Teraz mamy następną rzecz o tortilli. <laughs> Nie no, no daj, przestań, no daj, bo muszę zjeść, bo będzie zimne. I to jest absolutny zwycięzca tego odcinka. To spaghetti jest naprawdę smaczne, fajne, esencjonalne, sprężyste, dobre składniki i oczywiście pomidory, które uratują praktycznie wszystkie dania. To jak musicie, to zjedzcie, ale to zjecie ze smakiem. Tamte trzy inne coś trzeba poprawić, coś trzeba pokombinować trochę, żeby ten smak minimalnie choćby się zmienił, żeby to było bardziej jakieś, nie takie neutralne, nie takie nijakie. Może być dobre i batonik twarogowy, mua, bombastyczny. Yy, koniec końców wypadło to, może być. Myślałem obiektywnie, że będzie lepiej, ale już teraz zabieramy się do konsumowania, a wy, moi drodzy, wpadajcie na kolejne filmy. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Jeszcze jedna rzecz. Oczywiście subskrypcja tutaj na górze, a później dwa filmy. No musisz je koniecznie, koniecznie zobaczyć. Pierwszy, drugi.